Widzowie, słuchajcie, ogólnie jest taka sprawa, bo jestem już tu kilka dni. No w sumie jeden dzień, ale nie mam co jeść i bym musiała jakoś się stąd wymknąć. Ale najpierw muszę sobie to jakoś urządzić. Dobra, dotąd w sumie wystarczy. No i ja na razie, no mi tak kartonami wystarczy się to odgrodzić. Nie będę tu robić jakichś trwałych budowli. Tutaj już z tą warstwą górną będzie gorzej. No ale dobra. Bo ogólnie ten pumpkin, czy kto to tam był, jest bardzo niebezpieczny. No. Mam już moją kryjówkę. To jest baza przyt- przetrwania. Ale też jakoś to ładnie musi wyglądać. Ale tutaj trzeba uważać, żeby nie wypaść, bo wtedy się stanie, bo to jest wejście do podziemi. I niestety tutaj nie wiem czemu już nic nie ma. A ponoć wtedy nic mi się nie stanie, ale wywali mnie na spawna. A jak to się stanie i mnie wywali na spawna, to może mnie znaleźć dniomen. Uważam, że jestem tutaj w miarę bezpieczna. O, łóżko.
Za dużo miejsca w sumie mi to zajęło, bo nie potrzeba nawet też tyle rzeczy. No ale dobra, no. Trzeba coś wymyślić na pożywienie. Dobra, mogę się przebrać. Tylko jest pytanie. Za co ja mam się przebrać? Czy znajdę coś? O, dobra, to jest bardzo dużo halloweenowych rzeczy, w których mnie nie rozpozna. Być kukurydzą czy pałką z kurczaka? Dobra, uważam, że jestem gotowa. Przebrałam się za awokado, bo wtedy szybko mogę się położyć i pomyśleć, że ktoś wywalił awokado. Ale pytanie, gdzie on jest? On może planować coś większego. O, dobra. Teraz po prostu w tym sklepie nawet się za nic nie płaci. Nie jest to kradzież, bo jest to sytuacja akurat taka wymagająca. Zresztą w Brookhaven nie trzeba za nic płacić. Owoce też. Woda. Wodę chcę, halo. Nie wiem, czy mój wózek jest pełny. Jeszcze czekolady tak do ręki wezmę. No i dobra, teraz szybko.
Ja się boję, że on mnie znajdzie. I boję się, że teraz, gdy pokazuję to, co się dzieje, on może się gdzieś schować i planować coś dużo większego. Uwaga. Wow, ale wyglądają te podziemia Brookhaven. Wow. Tylko ciekawe, jak wygląda kryjówka Pumpkina. Pytanie, czy zmienienie stroju przez Pumpkina to był tylko jednorazowy? Czy już na zawsze będzie tak wyglądać? Czy może będzie nadal Pumpkinem? Tego nie wiadomo. Ale dobrze, uważam, że jestem tu bezpieczna. Mało kto wie o tym miejscu. Wiem o nim ja. Bo moja ciocia jest, jest jakąś tam osobą, co znajduje różne takie sekrety i w ogóle. Dlatego wiem o tym miejscu. A jak co, to można się tutaj iść tak w głąb i schować się tu. Bo tutaj mnie nie zauważą. Boję się o to. Ale wiem, że może to nieodpowiednia sytuacja, ale nudzi mi się. Sobie postawię mój komputer, też przejrzę, co się dzieje tam w mieście, na, na jakimś tam programie informacyjnym.
Dobra. Co oni, o czym oni, o czym oni tu piszą? Czemu? Ponoć wszyscy uciekli. Albo się pozamykali w domach. On znalazł mój dom. Więc na, więc na chwilę będę musiała się przenieść gdzieś potem, jeśli odnajdzie tą kryjówkę, albo nie przestanie tu być bezpiecznie. Ale co tu się dzieje?